Jest takie powiedzenie, że zespół źle wszedł w mecz, które stosuje się w tego typu momentach, kiedy w pierwszych 5 minutach zespół pozwala przeciwnikowi zdobyć bramkę. I dla mnie dwa kluczowe momenty w pierwszej części to właśnie te pierwsze minuty, gdzie Lechia zdobyła bramkę na 1-0, kiedy my graliśmy na własne życzenie w osłabieniu. Kiedy źle dobraliśmy po rozgrzewce kołki do butów i było widać, że mieliśmy kłopoty z utrzymaniem równowagi w pierwszym fragmencie tego meczu. I ta bramka była bardzo ważna dla Lechii, bo ona ją uskrzydliła, ona zmieniła absolutnie taktykę, jaką Lechia stosowała, bo Lechia nam później prowadząc 1-0 oddała piłkę i czekała na kolejne akcje swoich skrzydłowych. A drugim momentem kluczowym dla mnie w tym meczu była 45. minuta, gdzie przy naszym rzucie rożnym straciliśmy bramkę też z kontrataku zespołu Lechii. Mena strzelił bramkę na 4-0. W związku z tym nic mądrego nie wymyślę, jak tylko powiem, że zasłużone zwycięstwo. My w pierwszej połowie daliśmy Lechii zdobyć pierwszą bramkę, właśnie poprzez to, co powiedziałem przed chwilą. I absolutnie nie byliśmy w pierwszej części przeciwnikiem, który mógł zagrozić Lechii. Tak się mecz ułożył dzisiaj. Natomiast przed nami długa podróż, bo jak nie wiem, czy wiecie, 700 km do Rzeszowa. Będziemy jechać i jechać, będziemy myśleć. To są takie momenty, w których nie zrzuca się winy jeden na drugiego. Trener na zespół, zespół na trenera, tylko wszyscy są razem, wszyscy wracają tym samym autobusem. Po to, żeby w kolejnym meczu z GKS-em Katowice zrehabilitować się za to i też podziękować kibicom, którzy dzisiaj przyszli, którzy nie powiesili na nas psów po takim meczu, bo przejechać całą Polskę po to, żeby zobaczyć pierwszą część w naszym wykonaniu jest na pewno deprymujące i bardzo smutne. Dlatego szacunek dla tych kibiców, którzy przyjechali, za to, jak się zachowali, jak podziękowali. Myślę, że za drugą część minimalnie, ale to, że są z zespołem, że są z klubem i za to też im dziękuję, bo nie jest łatwo na pewno wracać tak samo teraz autobusem i swoimi samochodami po to, by we wtorek rano iść do pracy. Także będziemy mieli na pewno olbrzymie motywacje dla nas sami, żebyśmy się ogarnęli, ale też dla tych kibiców, którzy dzisiaj byli, podziękować im za to, że przyjechali. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Jeżeli są pytania, prosimy o podniesienie ręki w górę, będę wskazywał.
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Mam pytanie, czy nie ma pan trochę żalu o brak reakcji swoich zawodników, bo tak jak pan powiedział, ta bramka, szczególnie pierwsza, no i te pozostałe w sumie również tracone w dość prosty, nawet wręcz prozaiczny sposób, a gol w tej piątej minucie to nie była pierwsza taka akcja Lechii, która wyglądała w taki sposób, że poszło płaskie dogranie z bocznej strefy boiska. Widać było, że taki jest pomysł gdańskiej drużyny na atakowanie, a jednak mimo wszystko no, przy którejś kolejnej takiej próbie daliście się zaskoczyć.
Czy daliśmy się zaskoczyć, że byliśmy w 10 na boisku? To jest największe zaskoczenie nasze. Gdybyśmy byli 11 na 11, może ten jeden zawodnik, który musiał popracować za tego, którego nie było na boisku, może by przeciął tą akcję. Nie mam tutaj absolutnie nic na usprawiedliwienie. To zawodnicy wiedzą, bo rozmawiałem w szatni po meczu, jakie miałem na gorąco wnioski, ale to ja nie dzielę się takimi rzeczami na konferencjach, co zostaje z zespołem, zostaje z zespołem, bo jest fajnie mówić miłe rzeczy po zwycięstwach albo po remisach, natomiast też trzeba się trzymać razem w takich trudnych momentach, w jakich byliśmy dzisiaj w pierwszej połowie, no bo byliśmy, no nie wiem, jakbyśmy zliczyli wszystkie sytuacje, to mogło być tego znacznie więcej niż te 4-0. To na pewno nam nie przynosi chwały, ale też no, pokazuje nam kierunek, w którym powinniśmy pracować w tym tygodniu. My wracamy do Rzeszowa, jutro mamy analizę meczu i od środy pracujemy nad GKS-em Katowice.
Dobry wieczór. <clears throat> Niewątpliwie cieszę się bardzo z tego, jaki rezultat końcowy widnieje, jak zaprezentowaliśmy się szczególnie w pierwszej połowie, bo myślę, że byliśmy myślę, że nawet blisko perfekcji, czy blisko ideału, jeśli chodzi o to, co chcemy robić na boisku, jeśli chodzi o to, jaką przewagę chcemy sobie wytwarzać, stwarzać i najważniejsze dla mnie jest to, że jest to poparte akcjami bramkowymi i golami. Myślę, że do perfekcji brakowało naprawdę bardzo niewiele, troszeczkę skuteczności, bo rzeczywiście ten wynik do przerwy mógłby być no, bardzo, bardzo okazały i bardzo dobry dla nas. Jeśli chodzi o drugą połowę, no tutaj na pewno też sobie z zespołem przeanalizujemy, ale no wiadomo, jaki to był moment dla nas, dla Resovii, praktycznie mecz zamknięty, ale też myślę, że mimo tego powinniśmy tutaj prezentować się w pewnych fragmentach zdecydowanie lepiej, nawet jeśli chodzi o szacunek dla rywala, dla kibiców, dla widowiska, bo myślę, że tak do tego podchodzić musimy. Gratuluję przede wszystkim moim zawodnikom i dziękuję im za ten mecz. Oni wiedzą dlaczego, ale już przed nami sporo pracy przed następnym, kolejnym bardzo ciężkim spotkaniem ligowym. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Poprosimy o pytania. Jeżeli takie są, należy podnieść rękę. Będę wskazywał, proszę.
Kajetan Sawicz, Lechia.pl. Dzień dobry. Co powiedział pan w przerwie zawodnikom po tak dobrej pierwszej połowie? Czy żeby się nie rozluźniali, czy żeby grali tak dalej?
Żeby się nie rozluźniali, żeby grali lepiej, żeby byli bardziej skuteczni, żeby nie poprzestawali na tym. Powiedziałem słowa, które w mojej ocenie miały jeszcze mocniej zmobilizować ich, szczególnie w aspekcie mentalnym, żeby tutaj nie zadowalać się tym rezultatem, który jest, a jednak dalej wykrzesać z siebie jak najwięcej. Ale jak widać, nie wyszło mi.
Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, prosimy o podniesienie. Proszę, Paweł.
Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki, a ja mam pytanie odnośnie sytuacji po meczu, bo to dla pana chyba taka no, sympatyczna sprawa, czyli podziękowanie, skandowanie pana nazwiska przez kibiców Resovii. I chciałem dopytać jeszcze, co pan otrzymał od fanów z Rzeszowa.
To jest sympatyczne, ale trudna emocjonalnie. To jest coś, czego nie chciałbym nigdy przeżyć i mam nadzieję, że przeżyłem to ostatni raz. Ostatni raz, bo mam nadzieję, że ja z Lechią będę w przyszłym sezonie w Ekstraklasie, a Resovia będzie w pierwszej lidze i już nigdy do takiego pojedynku nie dojdzie. To tego bym sobie życzył, jeśli mogę to tak sobie trochę prywaty wrzucić. Dostałem upominki, dostałem rzeczy, które gdzieś tam przywieźli. Cieszę się z flagi, którą otrzymałem też od niej, która była zrobiona okazjonalna na pierwszy mecz. Dzisiaj też ją przywieźli, także duży szacunek dla nich za to, że w poniedziałek tak dużą odległość przybyli po to, żeby wspierać swoją drużynę, po to, żeby też tam się ze mną gdzieś tam przywitać. Szacunek dla nich, oni też wiedzą, że ten klub i oni w moim sercu stanowią mocny punkt.
Prosimy.
Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, w takim spotkaniu, kiedy tak naprawdę wszystko jest pod kontrolą, już po pierwszej połowie, 10. żółta kartka Iwana Żelizko, to dla pana bardziej jest problem, czy jest bardziej pan zadowolony z tego, że to zawieszenie przypadnie teraz powiedzmy na te mecze z zespołami powiedzmy to z dolnych rejonów tabeli?
Ja myślę, że zawieszenia nie będzie. Z tego, co tak sobie szybko liczę, to Iwan nie jest zawieszony. Jeszcze troszeczkę kartek musi zdobyć, żeby być zawieszony, ale to nie zmienia faktu, że to jest ta żółta kartka z tych głupich w cudzysłowie, których mieliśmy nie tracić. I na pewno jestem bardzo niezadowolony z tego, że ją złapał, bo myślę, że to był sektor boiska, w którym nie należało robić wślizgu. To jest raz, wynik też nie predysponował do tego, żeby ten wślizg robić. No ale to są emocje, to jest charakter Iwana, który się udzielił w tym momencie. Mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze mocniej będzie zwracał na to uwagę.